Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Judi i witam was serdecznie w kolejnym już materiale z gry Diablo 2 Resurrected. No i dzisiaj w końcu odwiedzimy pałac Jerchyna, do którego wcześniej nie mieliśmy dostępu, ale jak widać troszkę się pozmieniało. Nie zapomnijcie więc zostawić łapki w górę, a my lecimy. Słuchajcie, tak jest, wchodzimy, możemy wejść od razu na harem poziom pierwszy. Tutaj, jeżeli się nie mylę, to nic złego się nie dzieje, to jest jeszcze miejsce bezpieczne. O, mamy dwa zejścia. Ale zaraz, to jest... Czemu tam to jest inaczej oznaczone, tak wiecie, tu jest takie zejście, a tu jest takie troszkę inne. No dobra, nieważne. Natomiast tu już mamy martwych strażników, w ogóle cała masa krwi, zobaczcie jak to strasznie wygląda, ojejku. Dobra, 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 widać, że tutaj już chodzą sobie różnego rodzaju demoniczne sługi. Kto tutaj niby jest? Ło! Dobra, dużo szkieletów. Dobra, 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 na szkielety to od razu z dystansu. Tu jakieś dziwne bestie z wydmy. Więcej takich bestii będzie można spotkać w trzecim akcie. Ale tutaj też już się pojawiają. Dobra, i mamy, słuchajcie, pałacowe piwnice, poziom pierwszy. No bo tam jeszcze było w miarę, w ogóle ta muzyka, posłuchajcie sobie. Sprawia taki, daje klimacik, nie ma co. Co za mało many, co za mało many. Dobra, tutaj jest pałacowe piwnice poziom drugi, ale patrzcie, i na poziomie pierwszym był, jak widać, ten punkt nawigacyjny. Szybko znalazłem. Zwykle aż tak szybko tego nie znajdowałem, no ale cieszę się. No i kolejne będzie w tajemnym sanktuarium. No a do niego kawałeczek drogi. Natomiast jeżeli już znaleźliśmy zejście do pałacowych piwnic na kolejny poziom, to lecimy. Kurczę, nie no, masakra. Ta muzyka, nie wiem, czy ona zawsze taka była. Czy trochę jej nie podrasowali. Jeżeli wiecie, to dajcie znać, bo jakoś tak no, zwykle kojarzyłem ją, ale ej, tu jest poziom trzeci, co jest? Normalnie znajduję zejście za zejściem. Nie no, normalnie speedrunujemy pałacowe piwnice, ale naprawdę szybko idzie. O, tu już są te olbrzymy. Tempogłowi. <laughs> Uuu, runa. Dobra, dobra, dobra. Już widzę, że te runy tak coraz, coraz częściej, coraz chętniej się pojawiają i bardzo dobrze. No, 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 trafisz go, trafisz go, pięknie. Dobra, wydaje mi się, że poziom trzeci jest tym ostatnim, więc tutaj musimy bardzo dokładnie przeczesać ten obszar. Dobra, już widzę i sporo. Ci jacy przyspieszeni. Ta, bo to słudzy, ognistooki. Dobra, panie ognistooki, gin pan rzesz, pięknie. Cisowa różdżka, no tak, tylko że ona jest dla nekromanty, a nie dla nas. No to szkoda, no szkoda. Dobra, gin się, pięknie. No i co? No i co, no i co? No jakieś szkielety tutaj sobie hasają, nie powiem, że nie. Dobra. No i tutaj już widzę, Jest was trochę. No i dobra, szkieletom nie pozwólmy się zbliżyć, nie pozwólmy uderzyć z dystansu. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Ten punkt na środku mapy, który widzimy, to jest miejsce, które absolutnie musimy odwiedzić. Ej, serio? Tak szybko znajdę przejście? Nie no, przyznam się szczerze, wielokrotnie grałem w Diablo 2. Wielokrotnie przechodziłem te piwnice, ale jeszcze nigdy tak szybko nie udało mi się tutaj dostać. W ogóle zobaczcie te znaki. Coś oznaczają. No i mamy portal, który...
To miejsce zniekształca rzeczywistość.
O, znajdź dziennik Horazona. Wow.
Fascynujące.
No fascynujące. Słuchajcie, tutaj zawsze mamy rozejście na 4 miejsca w tajemnym sanktuarium. No i zobaczymy. Z moim szczęściem pójdę tutaj i od razu znajdę Horazona, bo normalnie trzeba się troszkę przeszukać, żeby w końcu trafić. No tak, te upiory to tak łatwo tutaj widzę, że mogą się przedzierać. Giną na odległość, pięknie. Jeżeli będę miał niefarta w końcu, no to będę musiał cofnąć się i troszkę więcej pochodzić. O tak, jeszcze te oczywiście, kozłoludy. Dobra, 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 nie zbliżać się do mnie. Co mi tu przychodzicie? Dobra, dobra, dobra. A nasz przyjaciel oczywiście się zbagował. No i czuję, że to będzie kolejna runa? Nie wiem, co jest grane, ale okej. Niech dropią, niech dropią w pięknych ilościach. Dobra. No to co? Musimy uważać na upiory, bo wysysają manę, ale tutaj proszę. Ej, słuchajcie, ja jeszcze raz inwestuję w siłę, bo trzeba mieć ileś odpowiedniej siły, żeby mieć te najlepsze zbroje. Tak jak zawsze powtarzam, a ja tego chcę, potrzebuję. Kula ognia coraz potężniejsza, no to pięknie, pięknie, pięknie wszystko wygląda, dobra. Dalej w kulę ognia inwestujemy. Oni też, słuchajcie, ci panowie guli są w stanie używać podobnego zaklęcia co ja, ale ja im nawet nie zamierzam pozwolić, żeby mogli tego użyć, nic z tych rzeczy. Dobra, aha, duszki, duszki. W ogóle one są niby na innym poziomie, a i tak obrywają, no okej. Czemu nie? Nie wiem, czy to kiedyś tak działało, ale te duchy tak dziwnie, słuchajcie, dziwnie, dziwnie przechodzą. No dobrze. Co dalej, więc co dalej? Oho. W ogóle wszędzie Ej, naprawdę, nie no, trafiamy ich, słuchajcie. No to miejsce to jest takie trochę zakrzywiona czasoprzestrzeń. Ale nie spodziewałbym się, że z taką łatwością będę po prostu niszczyć przeciwników, zanim nawet oni mnie zobaczą poniekąd. Dobrze, ale cały czas słyszę te straszne odgłosy tego klanu piekieł. Ło, ho, ho. Ej, nie no, nie wierzę, te schody to mi ułatwiają życie grając z czarodziejką, naprawdę. Oni nie są w stanie tutaj absolutnie się przedostać. Dobra, panowie guli.
Uciekać mi stąd, no masakra. Co? O, dobra. Dobra, dobra, dobra. Chciałem się rozejrzeć, ale widzę, że nie mamy czasu. Dobra, kto jeszcze? O, szafir ze skazą nawet wyleciał. No to na bogato. O, patrzcie, patrzcie, też zaczęli ogniem uderzać. No dobrze. Też macie takie prawo. Prawo próbować, zanim was wyeliminuję. No na razie nie zapowiada się, żebyśmy mieli spotkać naszego tutaj magicznego przyjaciela. Dobra, na dystans. Tutaj też możemy przejść, też możemy i... No nie wierzę, trafiłem za pierwszym razem. Nie no, słuchajcie, moje szczęście jest dzisiaj nieopisane po prostu. Od razu trafiłem na niego. Dobra, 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 gdzie on jest? Demonolog. Wow, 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 płonę, ale co z tego, skoro demonolog ma tak fatalną obronę, że...
To nie mógł być Horazon. Biedaczysko.
Biedaczysko. W ogóle słuchajcie, taka ciekawostka, o której pewnie większość fanów Diablo wie, ale może się znajdzie ktoś, kto nie wie. Grając w Diablo 1 mamy do wyboru trzy postaci. Wojownika, taką trochę łotrzycę, amazonkę, no i czarodzieja. No wiadomo, wojownik staje się tak naprawdę nowym nosicielem Diablo. Ta łotrzyca, amazonka, czy zwał jak zwał, staje się tak naprawdę, to jest wszystko, wiecie, nie są żadne wymysły, tylko to zostało potwierdzone. Staje się tą krwawą orlicą, natomiast czarodziej zostaje tym demonologiem, którego właśnie wyeliminowaliśmy. No jak widać, każdego spotkał dość straszny los. Przeczytajmy sobie dziennik Horazona.
Poszukiwacze grobowca Talrasza znajdą go za portalem. Ale wiedzcie, że połyskujące glify zapisane tutaj w mym tajemnym sanktuarium są znakami sześciu fałszywych grobowców. Brakujący siódmy znak oznacza grobowiec Talrasza, największego z Horadrimów. Była to wspaniała, choć krótka chwila, kiedy klany magów odrzuciły podziały i razem stanęły przeciw wspólnemu wrogowi. Horadrimowie nieubłaganie ścigali Trójcę przez opuszczone imperia wschodu, a nawet przez niezbadane krainy zachodu, pozostawiając ręce Archanioła Tyraela nieskalane.
Przypuszczając, że trójca została pokonana, skłócone bractwo zaczęło się rozpadać. Porzuciwszy swe święte zadanie strzeżenia trzech kamieni dusz, zdesperowane klany magów zaczęły walczyć między sobą. Spór ten nie tylko doprowadził do rozpadu ich zakonu, ale także wzmocnił zło pogrzebane przez nich pod ziemią.
No niestety tak się stało. Zadanie wykonane, tajemne sanktuarium. Wróć do miasta po nowe informacje. Okej, ale wejdźmy też do Kanionu Magów, bo tutaj mamy, słuchajcie, ostatni już tak naprawdę punkt nawigacyjny. W tym momencie kierujmy się do Lut Gholein. No i obstawiam, że ten, który chce z nami porozmawiać, to zapewne Deckard Cain.
Wspaniale! Masz laskę Horadrimów. Idź z nią do grobowca Tal Rasha. Tam odszukaj komnatę, na której podłodze znajduje się krąg siedmiu symboli. Kiedy umieścisz laskę w przygotowanym do tego miejscu, otworzy się tajemne przejście prowadzące do komnaty grobowej. Ale przygotuj się do walki. Jeśli chcesz zniszczyć Bala, to przyjdzie ci się najpierw zmierzyć z Tal Rashem. Musisz się śpieszyć, bo Diablo na pewno jest już blisko znalezienia tego, na czym mu tak zależy. Odszukaj grobowiec Tal Rasha, zanim pan zniszczenia zostanie uwolniony. Mam nadzieję, że śmierć przyniosła spokój temu fałszywemu demonologowi. Niestety, pewnie demony, z którymi był związany, ściągnęły go w czeluście piekła. Niech to będzie dla ciebie nauczką. Magia mroku to ścieżka szybka i prosta, ale jej potęga jest śmiertelnie groźna.
To prawda, jak najbardziej.
Dobry wieczór.
O, i ona już teraz nie chce z nami rozmawiać, bo zawsze można wybrać tą postać, z którą porozmawiamy, a tutaj wszystko powiedział Deckard Cain, demonolog. Ależ dzisiaj kończymy te zadania po prostu jak szaleni. O, dlaczego nie?
Dobry wieczór.
A to jest i tak przedmiot eteryczny, więc będzie tani, chociaż 2800, no tak, no nie jest najgorzej mimo wszystko. Dobrze, podstawiamy to, ale naprawdę dzisiaj, słuchajcie, jeszcze nigdy w życiu tak szybko wszystkiego nie przeszedłem. No to jest dla mnie niesamowite po prostu.
Nie ma nic, czego nie
Jak można było tak szybko to ogarnąć? No ale udało się, więc najważniejsze. No i właśnie ta rozmowa, że tak, Talarasza, może ktoś inny, może ktoś inny będzie. A i tak sobie patrzę, dobra, na razie odstawimy to, bo widzę, że będę mógł sobie stworzyć typowy szafir, nie już jakiś tam nadkrużony, czy tam ze skazą, nic bardziej mylnego, tylko taki zwykły, rzeczywiście piękny szafirek, tak jest, bardzo ładnie się prezentuje. No tutaj jednak tworzyć możemy wiele, no ale myślę, że i tak może być warto, bo to wszystko się przyda w przyszłości, żeby dawać sobie tutaj do odpowiednich zestawów. Na razie liczę, że coś dobrego będzie już wkrótce. W ogóle, o, symbol prawdziwego grobowca Talaraszy. W ogóle taka ciekawostka, jak grałem za młodu, nie wiedziałem, słuchajcie, że w tym zadaniu, jak klikniemy właśnie zadania, to okienko, to pokazuje nam się fałszywy. I kiedyś zawsze rysowałem sobie na kartce wszystkie fałszywe i sprawdzałem, którego brakuje. Tak wiecie, a to okazuje się, że to zawsze było tutaj i dało się to sprawdzić, no ale nie zawsze człowiek wszystko wiedział od razu. No moi drodzy, dzisiaj odcinek taki krótki, krótkie zadanie, ale już wkrótce dotrzemy do grobowca Talarasza. Jeżeli nie możecie się tego doczekać, zostawcie lajkacza, subskrybujcie, by być na bieżąco, a my widzimy się wkrótce. Cześć i czołem na razie. Hej!